Lekcja dla Jonasza i łaska Pana. Rozgniewany Jonasz siedział na pagórku. Za nic nie mógł zrozumieć, dlaczego Pan nie ukarał tych grzeszników i pogan. Miał nadzieję, że zła Niniwa zostanie zniszczona, a wszystko, co żywe, zginie. Słońce grzało mocno i Jonasz zrobił sobie prosty szałas. Wydawało mu się, że wytrzyma jeszcze tylko parę dni takich nieznośnych upałów. Jednak Pan Bóg zatroszczył się cudownie o Jonasza. W ciągu jednej nocy wyrosło obok niego wielkie, rozłożyste drzewo. Kiedy Jonasz się obudził, bardzo się ucieszył i leżał sobie spokojnie w jego cieniu. Nie pomyślał nawet, że to drzewo wyrosło specjalnie dla niego. Następnego dnia Pan Bóg sprawił, że jakiś robak podgryzł drzewo i uschło. Jonasz był bardzo rozczarowany następnego ranka, kiedy znajome, palące promienie słońca znowu go dosięgały. Narzekając, zastanawiał się, dlaczego to cudowne drzewo uschło. Życzył sobie śmierci, żeby nie cierpieć w tym palącym słońcu. Śmierć wydawała mu się lepsza od takich męczarni. Dokładnie wtedy, w tym trudnym dla Jonasza czasie, Pan Bóg przemówił do niego. Żałujesz rośliny, nad którą nie pracowałeś? A ja mam nie żałować Niniwy, w której żyje 120 tysięcy ludzi? Biblia nie mówi o tym, ale można mieć nadzieję, że teraz Jonasz zrozumiał wszystko. Pan Bóg jest od niego o wiele lepszy i bardziej współczujący.
Z tej historii możemy nauczyć się wspaniałej lekcji. Każdy z nas, kto poznał Jezusa Chrystusa, powinien zawsze troszczyć się o bliskich i krewnych, którzy jeszcze nie uwierzyli w zbawienną moc naszego Boga. Powinniśmy przekazywać wiadomość o zbawieniu wszystkim, którzy jeszcze nie przyjęli Chrystusa i śmiało mówić im, że nasz Pan pragnie, aby wszyscy mieli życie wieczne. Na podstawie Księgi Jonasza, rozdział 4 oraz Ewangelia Łukasza, rozdział 2, wersety od 1 do 7. Drogi słuchaczu, dziękuję Ci za wspólnie spędzony czas przy słuchaniu tej historii biblijnej ze Słowa Bożego. Jeśli chciałbyś, chciałabyś wzrastać w wierze i poznawać Pana Jezusa Chrystusa jako swojego Pana i Zbawiciela, proszę subskrybuj mój kanał, aby na bieżąco śledzić zamieszczane na nim treści. Drogi bracie i droga siostro, życzę Wam, abyście mogli wzrastać w wierze i błogosławię w imieniu Pana Jezusa Chrystusa. Amen.